Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kolejne danie indyjskie. Bhindi Masala. Waga dwieście osiemdziesiąt gramów i trzysta kilokalorii. Teoretycznie to są dwie porcje, ale spokojnie jedna osoba da radę to zjeść. Dokładny spis zawartości dania. sto procent wegetariańskie, bez jakichś konserwantów, niski cholesterol, bez glutenu, wszystko elegancko. No i w środku mamy w takim woreczku, który bardzo dobrze się podgrzewa. Akurat w moim przypadku będę to podgrzewał bezpłomieniowym podgrzewaczem chemicznym, ale oczywiście można to wrzucić sobie do wody z woreczkiem i podgrzać, albo po prostu przełożyć całość do garnka jakiegoś i podgrzać w tradycyjny sposób. W moim przypadku tak będzie najlepiej. O ile oczywiście mamy podgrzewacz pod ręką. No i ja muszę poczekać około piętnaście minut, jak to się podgrzeje, a wy możecie posłuchać śpiewającego ptaka i trochę lasu. No i mamy świetnie podgrzane danie. Część taka zielona, powiedzmy, czyli ta okra.
Powiedzmy, że taka sobie w smaku. Podobno ma bardzo dużo witamin i minerałów. No ja raczej za tym nie przepadam. Średnio smakuje. Wszystko mamy w takim dość gęstym sosie pomidorowym. Bardzo dobrze doprawionym. Pomimo że danie miało być średnio ostre, to według mnie jest trochę więcej niż ostre. Po prostu czuć ostrość. Całkiem sporo. Mamy tu taką, powiedzmy, eksplozję różnych smaków. Taka lekka słodycz, pikantność. Całkiem nieźle to smakuje. Ta cała reszta oprócz tego zielonego jest znacznie smaczniejsza. Mm, doprawione naprawdę, jak to zwykle bywa w indyjskich daniach. Mm. Mamy też nawet sporo tłuszczu, czy raczej oleju, powiedziałbym. Teoretycznie, jako że tu są dwie porcje, powinniśmy to jeść z indyjskim chlebkiem nan. No ale że ja tego nie mam, więc zjem sobie tak w całości. Wcale on nie jest konieczny do, do tego dania. No ale jak ktoś ma, to może takie coś sobie zjeść. Mm. Najlepsze to jest te puree z pomidorów z przyprawami. Te zielone niekoniecznie dobrze smakuje. Powiedziałbym, że z tych wszystkich indyjskich dań, które do tej pory jadłem, to nieco gorzej się prezentuje. Ze względu właśnie na tą okrę, czyli to zielone. Cała reszta jest świetna. No i jak zwykle polecam takie danie, jeśli ktoś lubi pikantne rzeczy, no i coś zupełnie innego niż typowo polskie danie. Cena i gdzie to oczywiście kupić, jak zwykle pod spodem w opisie. Smacznego sam sobie mówię. I to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.